Panel solarny na wyprawę. Xtorm 28 W, podobno najniższa jakby moc, która rzeczywiście się jakoś sprawdza, to właśnie te 28 W. I w tej chwili unboxujemy. Unboxing. I co, tu jakaś discount na następne zakupy. Tutaj instrukcja, to wiadomo, nie czytamy jak każdy prawdziwy facet i Polak. Tu o, 50% mniej plastiku. Też ważna informacja, tu jakieś tam opisy. Tak pudełko wygląda. No i tak wygląda panel cały. Tak się składa, tak się składa. Proszę bardzo. A tak się, tu jest jakaś kieszonka. Aha, to jest taki stojak, że tak można ustawić. Tu wyświetlacz. No a tak wyglądają same jakby te... I tyle. No. Sprawdziłem wcześniej, jak słońce było, to działa. A jak to będzie się sprawdzać w podróży, no to już się przetestuje. No. Wygląda solidnie.